Jesteśmy przed budynkiem szkoły podstawowej numer pięć. Razem ze mną nasz ostrołęcki Grzegorz Łomacz. Grześku, chciałam cię zapytać, bo ten budynek jest dla ciebie wyjątkowy. Jesteś absol- znasz mury tej szkoły doskonale, jesteś absolwentem gimnazjum numer jeden. Chciałam cię zapytać, co czujesz w takim dniu jak dzisiaj, gdzie wracasz tutaj do Ostrołęki?
A ja mam same pozytywne odczucia, mam teraz ciarki, jak e, nawet pani wymieniała te, te, tą, tą szkołę, że po prostu tutaj chodziłem i bardzo dobrze znam e, wszystko, co jest w środku. No, wiele, tak trochę się zmieniło, ale cały układ pozostał ten sam. Ja z dużym sentymentem tutaj wracam, bardzo się cieszę, jak mogę przyjść, zobaczyć uśmiechnięte buzie dzieci. To jest e, super uczucie.
A masz jakieś wspomnienia z dzieciństwa związane z Ostrołęką?
No oczywiście, ja tutaj spędziłem całe swoje dzieciństwo, tak naprawdę do piętnastego roku życia e, mieszkałem i cały czas tutaj chodziłem po <laughs> ostrołęckich ulicach, także no to jest nie do opisania, że w takiej miejscowości e, mogę, mogę po prostu dzisiaj jakąś e, wiedzę i doświadczenie przekazywać e, właśnie tym dzieciom za nami.
Ostatnie pytanie, bo wiemy, że harmonogram jest dzisiaj naprawdę napięty. Chciałam cię po prostu zapytać, co życzysz młodym sportowcom, którzy marzą o takiej karierze jak twoja?
<laughs> Co życzę? Życzę, żeby się nigdy nie poddawali i żeby zawsze marzyli, bo, bo to zawsze można zrobić i, i zawsze można temu szczęściu pomóc. Cześć, z tej strony Grzesiek Łomacz, serdecznie pozdrawiam czytelników Mojej Ostrołęki.